Twórca Pierścieni Władzy, znany jako Celebrimbor, jest wyjątkowo ważną postacią w tolkienowskim legendarium. Jest on szczególnie ważny dla mnie, ponieważ to od tego materiału o tej postaci zacząłem regularnie nagrywać filmy na tym kanale. Historia tego elfa jest jednak problematyczna. Wiele w niej niedopowiedzeń, a dodatkowo sam Tolkien zmieniał podejście do postaci i nanosił szereg zmian fabularnych. Pozwólcie, że opowiem wam co i jak. Celebrimbor, co w elfickim języku oznacza srebrnoręki, urodził się w Valinorze podczas ery drzew. Był synem Curufina i wnukiem Feanora. Urodził się zatem w chwalebnej linii Noldorów. Jego dziad Feanor, twórca Silmarili, był najsłynniejszym rzemieślnikiem tamtych czasów. Ojciec Celebrimbora również znany był ze swego rzemiosła, to też i Celebrimbor cenił piękno rzemiosła ponad wszystko i przez większość czasu oddawał się pasji z niemal krasnoludzką obsesją. W tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym piątym roku ery drzew pokój Valinoru został zakłócony. Melkor i upiorna Ungolianta zniszczyli wielkie drzewa Valinoru, Telperion i Laurelin. Ciemności i głucha cisza ogarnęły piękny Valinor, gdy mieszkańcy celebrowali swe święto w asyście Valarów. Melkor włamał się także do skarbca Feanora i zrabował przepiękne Silmarile. Pełen złości dziad Celebrimbora zebrał wszystkich chętnych Noldorów i nakłonił ich do wyruszenia na wschód w poszukiwaniu zemsty za zbrodnie Morgotha. Celebrimbor również uczestniczył w Eksodusie. Nie mamy informacji o jego uczestnictwie w bratobójczej walce w Alqualonde, ale możemy przypuszczać, że brał w niej udział z racji bliskiego pokrewieństwa z Feanorem. To jak przedostał się do Beleriandu również pozostaje zagadką. Istniały tylko dwa sposoby na dostanie się do Śródziemia: cieśnina Helcarax lub droga morska. Jego dziad i ojciec opuścili pobratymców i popłynęli skradzionymi łodziami. Celebrimbor mógł jednak równie dobrze zostać z wujem Fingolfinem i przeprawić się przez zamarznięte pustkowia. Przyjmijmy jednak, że ponownie został przy rodzinie. Oznaczałoby to, że wziął udział w pierwszych wielkich bitwach pierwszej ery, to jest Dagor Nuin Giliath i Dagor Aglareb. Ta druga była szczególnie ważna dla wszystkich mieszkańców Beleriandu, ponieważ twierdza Morgotha została oblężona na kilkaset najbliższych lat. Ojciec Celebrimbora i jego brat osiedli w następnych latach na terytorium Himladu, położonego na południe od przełęczy Aglon.
Najprawdopodobniej tam również zamieszkał Celebrimbor. Zimowej nocy czterysta pięćdziesiątego piątego roku pierwszej ery ziściły się najgorsze obawy elfów i to w sposób tak nagły i okropny, iż nikt nie był w stanie tego przewidzieć nawet w najczarniejszych snach. Wojska Morgotha złamały oblężenie i wylały się na pobliskie ziemie. Na wschodzie armia ciemności z wielkimi stratami zdobyła przełęcz Aglon i prawie cały obszar wschodnich Marchi. Celegorm i Curufin zmuszeni byli wycofać się do Nargothrondu. Wraz z nimi uciekł także Celebrimbor. Osiedli w Nargothrondzie, ukrytej elfickiej twierdzy założonej przez Finroda Felagunda. Miasto było wydrążone w skałach nad Narogiem przez krasnoludów na wzór Menegrotu. Niedługo później jednak drogi Celebrimbora i jego rodziny miały się rozejść, ponieważ ojciec i wuj zostali wygnani z Nargothrondu. Pobyt Celebrimbora w mieście także nie trwał za długo. W czterysta dziewięćdziesiątym piątym roku miasto zostało zrównane z ziemią przez hordy Morgotha pod przywództwem ojca smoków, Glaurunga. Niektóre źródła wskazują, że Celebrimbor mógł później udać się do Gondolinu, ostatniego bastionu Noldorów w Beleriandzie. Zgadzałoby się to z pierwszymi zapiskami Tolkiena na temat tej postaci. W Gondolinie Celebrimbor poznał wielu wybitnych rzemieślników i uczonych. Współpracował z mistrzami rzemiosła, tworząc dzieła, które przetrwały wieki. Jego umiejętności kowalskie były wysoko cenione, a miłość Celebrimbora do sztuki kwitła wśród tych, którzy doceniali piękno nad surową siłę. Pod okiem legendarnego mistrza Enerdhila Celebrimbor kształcił się w sztuce jubilerstwa i szybko stał się głównym jubilerem na dworze króla Turgona. Według niektórych źródeł Celebrimbor stworzył w tamtych dniach Elessar, elficki kamień, który posiadał zdolności lecznicze. Inne źródła podają natomiast mitycznego mistrza Enerdhila jako pierwszego twórcę kamienia elfów. Jednak nawet Gondolin nie mógł wiecznie opierać się siłom zła. Podczas upadku miasta Celebrimbor znów musiał stawić czoła zagładzie, lecz jego hart ducha i niezwykłe zdolności pozwoliły mu przetrwać. W chaosie bitwy widział, jak upadają jego przyjaciele i sojusznicy, ale udało mu się uciec z grupą Tuora. Celebrimbor najprawdopodobniej walczył też w Wojnie Gniewu, wielkim finale pierwszej ery, gdzie siły Morgotha zostały zniszczone przez armię Valarów. Po pokonaniu wielkiego nieprzyjaciela elfom zaoferowano powrót do Valinoru, lecz Celebrimbor zdecydował się zostać w Śródziemiu i wraz z pozostałymi pobratymcami prowadzonymi przez Gil-galada udał się do krainy zwanej Lindon.
Kilka stuleci później Celebrimbor powiódł wielu elfów do krain na wschód od Gór Błękitnych, aż do podnóży Gór Mglistych. Około siedemset pięćdziesiątego roku drugiej ery Celebrimbor wraz z towarzyszącymi mu elfami założył miasto Ost-in-Edhil, które wkrótce stało się stolicą Wielkiego Królestwa Eregion. Początkowo Eregionem zarządzali wspólnie elfi lordowie. Elfy zostały przyciągnięte odkryciem krasnoludów. Długobrodzi odnaleźli w swych jaskiniach niezwykle rzadki i piękny surowiec zwany mitrilem. Mieszkańcy Eregionu żyli zatem w harmonii z krasnoludami z Khazad-dûm. Sąsiedzi często ze sobą handlowali, o czym może świadczyć chociażby droga poprowadzona z Ost-in-Edhil wprost do bram Morii. W tym czasie powstała również specjalna gildia rzemieślników przewodzona przez Celebrimbora. Gildia nosiła nazwę Gwaith i Mirdain, w wolnym tłumaczeniu oznaczająca ludzi lub istoty jubilerstwa. Elfie rzemiosło wywarło na krasnoludach niemałe wrażenie. Narwi, jeden z krasnoludów zamieszkujących Khazad-dûm, zaproponował Celebrimborowi współpracę w stworzeniu zachodnich drzwi do Królestwa Krasnoludów. Wspólnymi siłami stworzyli wrota Durina. Początkiem końca spokojnego życia dla elfów z Eregionu był rok tysiąc dwusetny drugiej ery. Do bram miasta zawitał wówczas mężczyzna podający się za Annatara, pana podarunków i emisariusza Valarów. Wygłosił przemowę, która rozbudziła serca zapalonych rzemieślników. Czemuż to Śródziemie miałoby na zawsze pozostać w nędzy i ciemności, chociaż elfowie mogli uczynić je krainą równie piękną jak Eressëa, a może nawet jak Valinor? Skoro nie wróciliście tam, chociaż mogliście to zrobić, wnioskuję, że kochacie to Śródziemie podobnie jak ja. Czy więc nie jest naszym wspólnym zadaniem praca nad wzbogaceniem tych krajów i nad podniesieniem tych elfów, którzy tutaj się błąkają, nie nauczeni żadnych umiejętności, do tego samego poziomu siły i wiedzy, jaki osiągnęli ich współplemieńcy za morzem? Celebrimbor przyjął go z otwartymi ramionami. Jedynie Galadriela zdawała się mu nie ufać i słusznie, ponieważ działania Annatara doprowadziły w końcu do tego, iż Galadrielę i Celeborna odsunięto od władzy. Elfia piękność opuściła królestwo około tysiąc trzysta pięćdziesiątego roku drugiej ery wraz ze swoją córką. Celebrimbor został wtedy lordem całego królestwa. Legendy głoszą też, że Celebrimbor kochał się wówczas w Galadrieli, która bardzo ubolewała nad stanem Śródziemia. W akcie miłości Celebrimbor odtworzył dla niej elficki kamień Elessar, zdolny nie tylko do uzdrawiania istot żywych, ale także roślin, i oprawił go w zdobienia przypominające orle skrzydła wznoszące się do lotu.
Wracając jednak do Annatara, pana podarunków. Bractwo jubilerów czerpało z wiedzy nowo przybyłego pełnymi garściami, usprawniając nie tylko swoje rzemiosło, lecz także niektóre arkana magii. Pod przewodnictwem Celebrimbora i z cennymi radami Annatara bractwo wyniosło się na poziom niespotykany od czasów wielkiego Feanora. Rozpoczęto także produkcję prototypowych pierścieni władzy. Elfy były jednak poniekąd uzależnione od wiedzy przekazywanej im przez Annatara i gdy ten opuszczał ich raz na jakiś czas, doskonalili się tylko w poznanych już arkanach. W tysiąc pięćsetnym roku, gdy bractwo było już u szczytu swej rzemieślniczej potęgi, za namową Annatara postanowili stworzyć pierścienie władzy. Owe pierścienie miały pomóc zachować elfom ich umiejętności po wsze czasy. Wszystko odbywało się jednak pod ścisłą kontrolą Annatara, który usprawniał dzieła swą plugawą magią. Elfy nie miały pojęcia, iż sztuka wykuwania, której nauczył ich Annatar, nadawała pierścieniom specjalną magiczną więź. Więź miała zostać wykorzystana później do przejęcia kontroli nad posiadaczami pierścieni. Do roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego udało się stworzyć szesnaście pierścieni władzy. Siedem krasnoludzkich i dziewięć dla rodzaju ludzkiego. Wówczas Annatar opuścił ich po raz kolejny, tym razem już ostatni. W tym czasie Celebrimbor miał według niektórych historii podarować jeden z pierścieni krasnoludów swemu przyjacielowi Durinowi trzeciemu, ówczesnemu władcy Khazad-dûm. Dzięki nabytej wiedzy Celebrimbor wykonał później jeszcze trzy pierścienie mocy. Nadał im imiona Vilya, Narya i Nenya. Reprezentowały kolejno żywioły powietrza, ognia i wody. W przeciwieństwie do poprzednich pierścieni mocy, te były wolne od złego wpływu Saurona, jako że w ich wykucie zaangażowany był wyłącznie Celebrimbor. W tysiąc sześćsetnym roku w Górze Przeznaczenia powstał jedyny pierścień. Używając go, Sauron miał widzieć wszystko, co działo się za sprawą słabszych pierścieni, czytać myśli tych, którzy je nosili, a nawet tymi myślami kierować. Plany mrocznego władcy zostały nieumyślnie pokrzyżowane przez Celebrimbora, który używając wykutego przez siebie pierścienia odkrył z dawna planowaną zdradę. Nie wiedząc, co począć, Celebrimbor udał się w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku do Lorinandu, by zasięgnąć rady mądrej Galadrieli. Nie mieli dość sił, by zniszczyć pierścienie, więc elfka poradziła rzemieślnikowi ukrycie ich z dala od Eregionu, w którym szukać ich będzie Sauron. Celebrimbor postanowił wprowadzić ten plan w życie od razu, oddając Nenię, biały pierścień wody, Galadrieli. W jej rękach miał wzmocnić siłę Lorinandu, ale wpłynął mocno na samą Galadrielę, która poczuła ogromną tęsknotę za morzem.
Pozostałe pierścienie zostały wysłane do Gil-galada w Lindonie. Sauron, ogarnięty szałem, iż jego intryga zawiodła, zażądał, by elfy wydały mu wszystkie stworzone pierścienie władzy pod groźbą wojny. Oczywiście elfy nie zgodziły się na te warunki i ukryły pierścienie ludzi i krasnoludów w Ost-in-Edhil. Przez blisko dziewięćdziesiąt lat Sauron szkolił swe wojska i wciąż ściągał nowych rekrutów. Nie udało się zebrać armii, na jaką liczył, ponieważ na zachodzie elfy sabotowały jego akcje. Mimo niezadowalającej liczebności wojsk, Sauron wyruszył z Mordoru pod koniec siedemnastego wieku drugiej ery. W tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym piątym Armia Ciemności przeszła przez Calenardhon do południowego Eriadoru, skąd dalej ruszyła na północ w stronę Eregionu. Gdy tylko wojska Saurona przekroczyły granice Elfiego Królestwa, Celebrimbor wysłał posłańców do Lindonu. Gil-galad niezwłocznie wysłał armię pod wodzą Elronda i posłał żeglarzy do Numenoru. Niszczycielska siła parła na Ost-in-Edhil. Elfy nie zamierzały czekać na swój koniec bezczynnie. Celeborn poprowadził garnizon, by rozgromić przednią straż Saurona. Udało się, lecz przeważająca liczebność pozostałych wojsk zmusiła go do odwrotu na zachód. Uciekając, połączył swe siły z elfami z Lindonu pod wodzą Elronda. Nim przegrupowane wojska elfów dotarły do Ost-in-Edhil, armia ciemności zdążyła już otoczyć stolicę. Ulice spłynęły krwią. Tylko kilku szczęśliwcom udało się uciec przed potęgą Saurona. Celebrimbor stawił ostatni desperacki opór na schodach cechowego budynku. Nie został jednak zabity, a pojmany przez orków Saurona. Podczas okropnych tortur elf wyznał położenie szesnastu pierścieni. Lokalizacja trzech pierścieni podarowanych elfom pozostała tajemnicą. Celebrimbor umiera naszpikowany orkowymi strzałami, a jego ciało służy później Armii Ciemności jako baner i dowód ich okrucieństwa. Władca Eregionu zostaje wbity na pal i jest niesiony jako przestroga dla armii Elronda, w której to stronę właśnie zwróciły się wojska Saurona. Śmierć Celebrimbora zakończyła linię rodu Feanora. Trzy pierścienie mocy, które stworzył, odegrały kluczową rolę w późniejszych wydarzeniach Śródziemia. Ich potęga pomogła ostatecznie zwyciężyć w walce z Sauronem podczas wojny o pierścień. W przeciwieństwie do wielu swoich krewnych, Celebrimbor był przykładem bezinteresowności i poświęcenia. Nie szukał ani chwały, ani władzy. Pragnął jedynie doskonalenia swego rzemiosła i pokoju dla swego ludu. Jego historia zainspirowała przyszłe pokolenia do walki z ciemnością, niezależnie od ceny, jaką przyjdzie im za to zapłacić.
Tak prezentowałaby się spójna historia Celebrimbora, jaką możemy wyłuskać z dzieł Tolkiena. Przenieśmy się teraz do tego, jak inni twórcy zaadaptowali tę postać do swoich produkcji. W serialu Pierścienie Władzy Celebrimbor jest postacią drugoplanową, graną przez Charlesa Edwardsa. Zostaje przedstawiony jako mistrz rzemiosła. W Lindonie poznaje się z Elrondem przez Gil-galada. Celebrimbor wyraża swoją ambicję stworzenia czegoś monumentalnego, co wymaga kuźni przekraczającej obecne możliwości elfów. Później Elrond, wykorzystując swoją przyjaźń z księciem krasnoludów Durinem czwartym, ułatwia sojusz między Eregionem a Khazad-dûm. Negocjacje Elronda z Durinem czwartym i Durinem trzecim prowadzą do rozpoczęcia budowy kuźni. W tym okresie Celebrimbor zauważa podobieństwo Elronda do jego ojca Eärendila oraz przypomina przepowiednię łączącą ich losy. Jednak entuzjazm krasnoludów słabnie, co prowadzi do odkrycia, że Durin czwarty znalazł nową rudę – mithril. Celebrimbor, zafascynowany właściwościami mithrilu, wierzy, że minerał zawiera światło Silmarila i może zapobiec nadchodzącej zagładzie elfów. Po tym jak Durin trzeci zakazuje dalszego wydobycia, Celebrimbor wciąż pełen nadziei pracuje z małym kawałkiem mithrilu, który zdobył Elrond. Następnie przybywa Galadriela z rannym Halbrandem. Sauron zdobywa zaufanie Celebrimbora i stara się go instruować w sprawie mithrilu. Wreszcie Galadriela odkrywa prawdziwą tożsamość swego towarzysza. Mimo że odkrywa prawdziwą tożsamość Halbranda, to ukrywa to przed Celebrimborem, aby kontynuować proces rzemieślniczy. Za sugestią Galadrieli Celebrimbor decyduje się wykonać trzy pierścienie zamiast dwóch, ostatecznie czując się spełniony ze swoim dziełem. Zgoła odmienną adaptację historii Celebrimbora, jak i całego Śródziemia znajdziemy w serii gier Śródziemie Cień Mordoru i Cień Wojny. Ta wersja Celebrimbora ma to wspólnego z Pierścieniami Władzy, że też jest odklejona i to nieźle. W grze Celebrimbor jest elfim kowalem, który nie tylko wykuwa trzy elfie pierścienie, ale także wszystkie pozostałe, a także pomaga Sauronowi w stworzeniu jedynego pierścienia. Celebrimbor po zrozumieniu prawdziwych intencji Saurona kradnie jedyny pierścień i używa go do dowodzenia armią orków przeciwko Sauronowi, dążąc do przejęcia kontroli nad Mordorem. Jednak pierścień go zdradza, zsuwając się z jego palca i wracając do Saurona. Celebrimbor zostaje wtedy pojmany, torturowany i ostatecznie zabity przez Saurona, który zmusza go do oglądania tortur i śmierci jego rodziny, zanim zostaje zabity jego własnym mitrilowym młotem.
Po śmierci duch Celebrimbora staje się upiorem. Gra rozpoczyna się, gdy Talion zostaje wskrzeszony przez ducha Celebrimbora po krwawym rytuale, co umożliwia Talionowi powrót z martwych i daje mu różne nadprzyrodzone zdolności. Początkowo Celebrimbor nie pamięta swojej przeszłości i stopniowo odzyskuje wspomnienia dzięki artefaktom. W miarę jak Talion i Celebrimbor odzyskują artefakty związane z przeszłością Celebrimbora, jego wspomnienia wracają, ujawniając bitwy z Sauronem i tragiczną śmierć rodziny. Talion i Celebrimbor wspólnie pracują nad zakłóceniem planów Saurona. Wreszcie stawiają czoła czarnej ręce Saurona, która próbuje manipulować Celebrimborem, by dołączył do Saurona. Celebrimbor nie daje się przekonać i utrzymuje sojusz z Talionem. Ostatecznie stawiają czoła i pokonują Czarną Rękę, ale zamiast się rozdzielić, decydują się wykuć nowy pierścień, by kontynuować walkę z Sauronem. Po wykuciu pierścienia Talion i Celebrimbor zostają rozdzieleni przez Szelobę, która zabiera pierścień. Talion oddaje go dobrowolnie w zamian za Celebrimbora. Duet następnie koncentruje się na zdobyciu Palantira z Minas Ithil i budowaniu armii w Nurnen. Tak jak na początku gier Celebrimbor zdaje się być napędzany poczuciem winy za swoją rolę w stworzeniu pierścieni władzy, czując się odpowiedzialnym za chaos i zniszczenie, które nastąpiły w Śródziemiu, tak z biegiem wydarzeń rośnie jego obsesja na punkcie władzy, co ostatecznie prowadzi do jego upadku. W trakcie kampanii w drugiej części gry rosnące okrucieństwo Celebrimbora i pragnienie władzy staje się bardzo dobrze widoczne. Ostatecznie Kowal odrzuca Taliona dla ciała Eltariel, planując zdominować Saurona. W ostatecznej konfrontacji Celebrimbor angażuje się w bitwę woli z Sauronem, ale zostaje przez niego pochłonięty, łącząc się z Czarnym Panem i tworząc razem z nim tak dobrze nam znane oko Saurona. Jak mówiłem, temat Celebrimbora jest o tyle wyjątkowy, że był to jeden z tych bardziej kluczowych materiałów na kanale. Tym samym chciałbym Wam podziękować za te wszystkie lata, przez które byliście razem ze mną, właściwie to razem z nami, ze mną i z Jaskrem, i oglądaliście, komentowaliście i wysyłaliście w naszą stronę wiele miłych, ciepłych i motywujących słów. Gdyby nie wy, kanał nie urósłby do tych rozmiarów. Za chwilę przebijemy próg stu tysięcy subskrypcji, co jest dla mnie liczbą ogromną. Tym samym chciałbym Wam wszystkim jeszcze raz podziękować i zaprosić po prostu do dalszego oglądania materiałów, bo na tym nie koniec. Na dziś to wszystko i do usłyszenia w kolejnych materiałach.